Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o biurku Skarsta z Ikei. Jest to podnoszone biurko, lecz nie elektrycznie, a na korbkę. No i w miarę duże, bo ma 1,60 m na 80 cm. Biurko znajduje się w dwóch kartonach, ale zajmijmy się najpierw tym mniejszym i cięższym, w którym znajdują się wszystkie elementy konstrukcyjne. Może to nieco zdziwi, ale ten niepozorny kartonik waży 21 kg. Całe biurko jest dość duże, jeśli chodzi o składanie, dlatego też poprosiłem Bartka o pomoc przy składaniu tego biurka. No więc przejdźmy do otwierania. Z początku myślałem, że standardowy nożyk będzie tutaj w sam raz, ale jak się okazuje, karton jest dość mocno zaklejony na wszystkich bokach. No i wreszcie po otwarciu kartonu ukazuje się nam instrukcja obsługi oraz dwa pręciki wraz z korbką do podnoszenia biurka. Następnie w pudełku mamy dwie takie podpórki, na których będzie leżał blat. A następnie mamy, jak widzimy, podnośnik. No i tutaj mamy właśnie też drugi podnośnik, właśnie taka troszeczkę prowadnica liniowa regulowana. No ale jak widzimy, są to właśnie nogi tego stołu. Jednym słowem było to tak ciężkie, że musieliśmy to złapać w dwie osoby, by to jakoś właśnie ładnie pokazać. Następnie mamy podpory, do których będą przykręcane nogi. Mieliśmy też woreczek ze wszystkimi śrubkami, które będziemy też wkręcać. Mamy tu jeszcze owinięte folię kilka kawałków konstrukcyjnych, które będą przebiegać przez środek stołu. Ustawiliśmy to wszystko koło siebie tak, by ogarnąć, czy wszystkie części się zgadzają, no i co do czego, z czym poskręcać. A więc w końcu przyszedł czas na montaż całego biurka. Zgodnie z instrukcją zaczynamy od trzech części konstrukcyjnych, które przebiegają przez środek stołu. Tak się składa, że IKEA przygotowała jeden stelaż na dwa rodzaje stolików, większym i mniejszym, tym o szerokości 120 cm i 160. Wystarczy, że skręcimy te elementy tak, by wszystkie otwory ze sobą pasowały. No i w końcu przyszedł czas na pierwsze śrubki, które wsypaliśmy do jednego pudełka tak, by były wszystkie w jednym miejscu. W instrukcji mamy wszystkie śrubki dobrze rozpisane. W zestawie mieliśmy 8 takich śrubek, 12 takich śrubek, 8 takich śrubek, 4 takie wkręty, jedną taką śrubkę, jedną podkładkę, 4 myki z kołkami rozporowymi, no i 8 nakrętek wraz z blokadą do korbki oraz dwa podwójne pady samoprzylepne. Mamy też dwa plastikowe myki, które trzymają korbkę, taki plastikowy przedłużacz do imbusów, oczywiście dwa imbusy, no i jeszcze mamy 4 małe stopki przykręcane, którymi będziemy regulować poziom stołu po to, by równo stał. Na samym początku skręciliśmy środkowy stelaż z pomocą 8 śrubek, które włożyliśmy w wyznaczone miejsce w instrukcji. Po przełożeniu śrubki oczywiście po drugiej stronie przykręciliśmy nakrętki. Po skręceniu całego środkowego stelaża następnie przykleiliśmy zgodnie z instrukcją takie 4 właśnie samoprzylepne pady, które będą dodatkowo trzymać blat. Następnie odwróciliśmy cały stelaż na drugą stronę. Po odwróceniu stelażu przykręciliśmy nogi, które są również podnośnikami całego stołu. Muszę Was trochę nieco uprzedzić, bo nogi są nieco wyjątkowo ciężkie. No i przewrócenie takiego stelaża na bok powoduje dużo hałasu. Zwłaszcza jeśli cały stolik składamy po godzinie 23, a pod podłogą znajdują się sąsiedzi.
Następnie przyszedł czas na montaż podpór, na których będzie opierał się blat. Przykręcamy dwoma śrubkami do boku nogi. No i tak samo robimy z drugiej strony, też przykręcamy te podpory do boku. Następnie przykręciliśmy dolne podpory, na których będzie stał cały stół. Teraz przyszedł czas na przykręcenie samych stopek, które wkręcamy po prostu bezpośrednio w tą podporę. Służą one po to, byśmy mogli ustawić równy poziom całego stołu, jeśli mamy jakiś problem z podłogą, czyli jest na przykład ona krzywa. Instrukcja obsługi w następnym kroku sugeruje, abyśmy ten cały stolik odwrócili i postawili go tak już, jak prawidłowo ma stać. Następnie instrukcja zachęca nas do włożenia pręcika do otworu w prowadnicy liniowej. Pręciki są dwa, które musimy właśnie złączyć ze sobą. Na jednym z pręcików jest gumowa uszczelka, która zabezpiecza, by pręciki w czasie użytkowania stołu nie zsunęły się za bardzo. No i w końcu przyszedł czas na sam blat stołu, który według instrukcji musimy najpierw położyć na płasko. Na kartonie mamy narysowany przekreślony nożyk, który oznacza, żeby nożyka nie używać przy otwieraniu tego kartonu. Więc dlatego oczywiście użyliśmy tego nożyka, ale do otwierania tylko bocznych krawędzi. Po otwarciu kartonu ukazuje się nam biały spód tego blatu. Następnie przynieśliśmy całą konstrukcję tego stołu, no i położyliśmy w wyznaczone miejsca tak, by otwory w podporach zgadzały się z tymi otworami, które są w blacie. Gdyż to zrobiliśmy z pomocą czterech wkrętów, przykręciliśmy dwa mocowania, które trzymają korbkę. Mocowanie blatu w przypadku Ikei myślę, że pozostawia trochę sporo do życzenia, gdyż cały blat trzyma się w zasadzie na czterech plastikowych kołkach i czterech małych takich przyklejanych padach, no ale tak czy siak to się, jak widzimy, trzyma. Musieliśmy włożyć takie właśnie plastikowe kołki rozporowe w otwory, a następnie włożyliśmy w nie taką szpilkę, która rozepchała te kołki tak, by blat jakoś tam się trzymał. Kołki musieliśmy lekko dobić młotkiem. Gdy już wszystkie kołki poprzybijaliśmy, przyszedł czas na korbkę, którą wystarczy, że włożymy w wyznaczony otwór, a następnie przykręciliśmy zabezpieczenie, które uniemożliwia wyjęcie korbki z całej konstrukcji. Instrukcja w tym momencie przewiduje przewrót całego stołu do góry nogami, a raczej już w zasadzie nogami prawidłowo, a blatem do góry. Więc dlatego też tak właśnie to zrobiliśmy. No i wreszcie przyszedł czas na upragnione testy z podnoszeniem stołu. Po miesiącu używania mogę Wam opowiedzieć, że jestem jak najbardziej zadowolony z tego stołu. Sprawdza się jak najbardziej podczas rysowania, no i używania tabletu, gdyż poprzednie biurko, no nieregulowane, też nie było za wygodne ze względu na szuflady. Jeśli chodzi o przyszłość, no to mogę Wam powiedzieć, że będę chciał na pewno zamontować elektryczne podnoszenie do tego stołu, czyli automatykę. Tak by można było sterować właśnie tym stołem za pomocą silnika, dwóch guziczków, no i jakiegoś takiego niewielkiego kontrolera. No i oczywiście nagram o tym jakiś odcinek wtedy. Myślę, że w tym odcinku będzie to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, no i trzymajcie się ciepło do następnego odcinka.